Niepodległości nie nastąpiło w jeden dzień. To był proces, na który złożyły się różne wydarzenia odbywające się na terenie całego kraju. Walka o niepodległość silnie wpisywała się w codzienność tych, którzy ciężko pracowali, uczyli się, dbali o rozwój gospodarki i życia społecznego. Młode polskie państwo musiało poradzić sobie z licznymi problemami. Wśród nich była naprawa systemu administracyjnego, systemu prawnego, monetarnego.
Dziś, w sto trzecią rocznicę tego wiekopomnego wydarzenia, chcę jednak wspomnieć tu także pułkownika Bernarda Śliwińskiego, który w ten pamiętny dzień dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na czele szóstego Pułku Strzelców Wielkopolskich wkroczył do Bydgoszczy i zajął miasto dla Polski. W następnych dniach jego pułk zajmował Świecie, Koronowo i Tuchole, a już na początku marca pułkownik Śliwiński wyruszył stąd do Brodów w Małopolsce Wschodniej, by wziąć udział w wojnie polsko-bolszewickiej na Ukrainie oraz w późniejszej ofensywie na froncie litewsko-białoruskim. Dwa lata później, w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, Śliwiński stanął do rozpisanego przez Radę Miejską konkursu na stanowisko prezydenta Bydgoszczy.
Nie sposób nie wspomnieć ludzi zasłużonych dla Bydgoszczy. Ostatni przedwojenny prezydent Leon Barciszewski, zamordowany przez Niemców. Bernard Śliwiński, który dwudziestego stycznia na czele szóstego Pułku Wielkopolskiego wjechał do miasta, a dwa lata później został jego prezydentem, zmarł w obozie jenieckim w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Jego symboliczna mogiła znajduje się na bydgoskim cmentarzu bohaterów.
Zapas! Broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Ładuj! Salwą! Ładuj! Zabezpiecz broń!